Więc tu są dziury, z których wyrwano pręty zbrojeniowe, z którymi były zamocowana była ta żelazna postać, właściwie zasadniczy element ekspozycji mojej galerii, którą otwieramy w sobotę. Wczoraj w godzinach południowych byłem zaszokowany, kiedy przyjeżdżając tutaj do galerii, żeby jeszcze ostatnie prace wykonać, stwierdziłem, że skradziono mi tą dwumetrową żelazną postać i właściwie nikt nie jest w stanie do tej chwili określić, co się z nią stało, gdzie się podziewa. No jakieś są drobne informacje, ale mnie oficjalnie nikt nie powiadomił, gdzie ta postać jest i co z nią się...
Czy nie wie pan również, dlaczego to zrobiono?
No nie mam pojęcia dlaczego. No mam masę przypuszczeń, z jakiego to powodu mogło się stać, ale to są wyłącznie przypuszczenia. Nie chciałbym jakoś negatywnie osądzać żadnych ani środowisk, ani zwłaszcza mieszkańców Szklarskiej Poręby, że zrobiono to złośliwie, czy z głupoty, czy z zawiści, czy z jakiegoś wielkiego niezrozumienia. I spodziewam się, że sprawa się wyjaśni, że będzie to jakiś w miarę pozytywny finał tego skandalu.
A nie sądzi pan, że to po prostu nazbyt bulwersujące jak na szklarsko-porębiańskie warunki rzeźba?
No, ta rzeźba była pokazywana w kilkunastu miastach Europy. W tym roku była na ulicach Austrii, była zakupiona przez miasto Mainz, gdzie stoi od roku i jest podziwiana. Mało tego, jest tam informacja, ona jest tam traktowana jako pomnik upamiętniający pewne ważne fakty polityczne związane z Polską jakoś tam. Także no po prostu wszędzie jest traktowana bardzo pozytywnie, chociaż jest kontrowersyjna, na pewno wywołuje dyskusję, ale to jest wyłącznie plus.
No na razie jest w fazie upadku, ponieważ my byliśmy w rejonie dróg publicznych w Pakoszowie pod Szklarską Porębą i tam rzeźba leży, jest w stanie upadku.
No mam nadzieję, że ten chwilowy upadek będzie jakoś zakończony no, triumfalnym powrotem na to <laughs> miejsce, gdzie powinna stać i powinna...
A czy los tej rzeźby nie przekreśla istnienia galerii w Szklarskiej Porębie?
No, w tym momencie uważam, że nie chciałbym tego tak potraktować, chyba że zaistnieją jeszcze jakieś fakty, które mnie zupełnie przepędzą z tego miasta, a nie chciałbym się stąd wynieść i na takiej zasadzie zwłaszcza.
Bo z kolei na dzisiejszym trudnym rynku kulturalnym otwieranie nowej galerii jest no, dość niespodziewanym zjawiskiem.
Właśnie chciałbym, żeby wszyscy sobie z tego zdawali sprawę, że ta moja próba jest Pewnego rodzaju desperacką próbą, próbą w sytuacji niezwykle trudnej i oczekuję docenienia tego mojego wysiłku i tego mojego ryzyka, które podejmuję, a nie utrudniania mi właśnie w tak ordynarny i chamski sposób tej działalności, no, którą mam zamiar dla dobra, między innymi dla dobra wszystkich mieszkańców Szklarskiej Poręby prowadzić. No. Musicie iść prosto do galerii, idźcie prosto do galerii, idźcie prosto do galerii.
Go, go, go! Biała.
Trzeba zbliżyć.
Ta biała to jest granit.
To jest marmur. To jest marmur, bo ja w tym roku właśnie w Austrii dorobiłem ten podest i dorobiłem części z marmuru, żeby te jak napisać, żeby ciąg dalszy ten Michałowie, którzy projektują kryształy w hucie tutaj i oni tu będą mieli stałą swoją ekspozycję. Także tam będą prace różne, z tym, że moje będą dominować. Będą moje obrazy, rysunki, będą najwięcej pieniędzy. Może Ania się... Ania! Może się też pokażesz, jak ogólne ujęcie na galerię. O, to już starczy.
Mhm.
Ania? No.
Mhm. I do kompletu.
Troszkę dalej, ty troszkę dalej. O, dobra. To jest taki tryptyk w jakimś sensie związany z tym cyklem.
Dwa, jakieś pół metra,
To w BWA przecież u nas stało.
to Proszę?
To u nas w Jeleniej w BWA stało. Była cała wystawa.
Nie no, statem żeby nie tego, żeby całego go nie mógł podnieść.
Aha. Aha.
Takie kurwa siekiery, nie?
Ile on tam stał?
Kieruje.
3 dni chyba.
3 czy 4.
3 dni. Nie, nie, to jest... Nie, to później puścimy jeszcze na to, bo choćbym go poniesie.
O kurwa.
Tak. Szkoda, że nie ma kierownika, bo by go sfilowali, tak. Pokazaliby nam szefa chociaż. Nic nie wiedział na ten temat.
Milicja zgłosiła, żeby zabrać.
I nikt nic nie wiedział na ten temat, kto to postawił.
Tak?
No pewnie.
Co zostało uznane za perwersję.
No wie pan, a wchodzi należy do
Chodnik należy do rejonu.
Aha.
Nie było nic nie było załatwione, że kurwa takie coś będzie postawione.
podjezdnie. Podjezdnie podlega i było zgłoszone.
A ludzie zaczęli już jaja robić, to kierownik się wkurwił, pojechał, zabrał.
Bo to najpierw tego, kierownik jeździł do prezydium, się chciał zorientować.
No dobrze, to poproszę, jak to było z tą figurą? No niech mi pan powie.
No, że miałeś polecenie, pojechałeś i...
No i spokojnie. No niech mi pan powie, jak to było z tą figurą. Kiedy to było? No ten pan nie jest niemową. Nie, ten pan umie mówić.
No ale nie, to tak.
No spokojnie, no co to robią?
Do kierowniczki iść i ona powie wszystkim.
Jedziemy.
W rozmowie z zastępcą komendanta rejonowego policji panem
Co będziesz robić?
No właśnie,
Nie za daleko od wjazdu oczywiście. Wszystkich, którym udało się dotrzeć i którzy dotarli na otwarcie mojej galerii. Cieszę się, że tak wiele osób, może nawet powiedzieć, że się nie spodziewałem, a zwłaszcza osób, które dotarły z odległych miejsc. Może powiem kilka zdań, jakie jest założenie, jaki jest program tej galerii. W zasadzie ma to być galeria autorska, w której zamierzam eksponować głównie siebie, głównie moje prace. Będę oczywiście prezentował rzeźby, rysunki, być może malarstwo, chociaż uważam, że jest to moja taka niemal hobbystyczna działalność. Jednak poza pokazywaniem swojego dorobku, swojej pracy, zamierzam również prezentować pracę ludzi, którzy tutaj działają obecnie i działali przede mną. Może wcześniej, ci działający wcześniej to będzie trudniej, ale ci, którzy obecnie działają, na pewno będą mieć tutaj możliwość prezentacji swoich prac, prezentacji, sprzedaży. No więc aktualna ekspozycja składa się z pewnych takich części, które z jednej strony sygnalizują jakąś ciągłość tradycji artystycznej Szklarskiej Poręby, no z drugiej strony pokazują to, na co nas stać, to znaczy w sensie możliwości. Oczywiście jest to na zasadzie sygnału, no bo galeria jest może jak na Szklarską Porębę nie mała, ale <laughs> tak w ogóle nie jest ogromna. I to, co można było tutaj pokazać, to, co się dało jakoś tak godziwie wyeksponować, to zrobiliśmy. No oczywiście samo organizowanie, samo tworzenie tej galerii, tak jak tworzenie wszystkiego, nie było łatwe i zrobiliśmy to, co nam się w tym czasie, jaki mieliśmy do dyspozycji, udało. Jeśli chodzi o ten akcent historyczny, akcent taki, który sygnalizuje najwcześniejszą tradycję polską Arta Hoffmana,
Który tutaj
Nie, nie mogę powiedzieć, bo oni muszą najpierw jeszcze robić swój, wiesz?
No to jeszcze zależy, ile procent galeria bierze, to wszystko, także to No nie wiem, jedyny.
No tak. Ale one zupełnie sprzedają. Jedyny.
Szkła, które powstały częściowo w Hucie Julia, częściowo poza tym terenem. W każdym razie jest to jakaś część ich dorobku i również na zasadzie takiego sygnału. Państwo widzicie kilka rysunków, obrazów, rzeźby. Jeśli chodzi o rzeźby, to ta większa reprezentuje taki cykl, który objechał niemal, mogę nawet powiedzieć, Europę. W każdym razie w kilku krajach był. Pewien wyrażę, bo część tego cyklu miała być prezentowana przed galerią. Taka mniejsza rzeźba zrobiona w tym roku w Austrii na plenerze rzeźbiarskim, którego Państwo fragmenty widzieliście na filmie. Też taki długi cykl realizowany przeze mnie przez szereg lat. Zresztą jakby nawiązaniem do tej rzeźby. W zasadzie tyle, jeśli chodzi o wstęp.
Niech gwiazdka zagaśnie, a jak z nami nie wybije całego regionu jeleniogórskiego tak samo.
Bardzo, bardzo bym też sobie tego życzył.
Żebyście uczestniczyli z tego. Powodzenia.
Jeżeli, a dlaczego?
Nie wiem, kupił to
Trudno mi w tej chwili powiedzieć, bo zupełnie inne ceny są na Zachodzie, zupełnie inne ceny są tutaj.
Wasze to jest Zdemolował lokal.
Tam, do widzenia.
Do widzenia.
A co jeszcze jest tam taśmie?
Mhm.
Widzę, że pani kręci, kręci. I to na ile to starczy takiej taśmy?
Na pół godziny, jeszcze mam 15 minut.
W przerwie chciałem powiedzieć, że ten granit to jest granit ze Szklarskiej Poręby, z kamieniołomu ze Szklarskiej Poręby, który tutaj mój przyjaciel Mariusz Trzak mi przygotował.
Starym kamieniołom.
Gotowe.
Teraz w tej chwili chcielibyśmy zaprezentować film. To będzie jakby premiera filmu, który został zrealizowany w kopalni kwarcu Stanisław w czasie takiej akcji, w czasie ekspozycji, gdzie prezentowałem kilka takich postaci i film jest zatytułowany Umarłym Lasom. Jest to jakby propozycja pomnika poświęconego lasom, których nie mamy już.
Myślę, życzę powodzenia. Weź to lampkę łaskawie.
No właśnie, trzeba lampkę, tak, potrzebna mi jest
Tak, tak, no. Poczekaj, wyjść na tym no.
Ja musiałem tu.
Tak. Ja cię podziwiam bardzo. To bo tak, żeby do... Fotografują. O, mamy.
Taka barwa dla rejonu dróg publicznych. Jest taki kierownik w tym rejonie dróg publicznych, który sobie powiedział, że ja tu rządzę. Nie jacyś burmistrze, tam rzeźbiarze czy rady. Ja tu rządzę i to jest właśnie jego
Inspiracja była, tak?
To jest tak, wie pan, to nie jest to
Nie.